Imię, nazwisko i numer służbowy. Taka z was kurwa policja. Prawa nie stosujecie w ogóle. Ostatnia stąd wyjdę. Będziecie tu stali jak frajerzy do jutra, jak chcecie.
Radykalne postawy niektórych protestujących nie mają tak naprawdę odwrotnego znaczenia.
A co to jest radykalna, postawa?
A co to jest radykalna
Plucie, jakieś ataki na policjantów.
A kto pluł?
A kto pluł?
Były takie wydarzenia.
Kto pluł?
Przez maseczkę?
Nie, ja nie wiem, chciałam zapytać, kto pluł?
Marta Lempart
No na przykład było takie oświadczenie wobec pani, taki zarzut.
No ale to policja kłamie i TVP kłamie, to proszę mnie zapytać o kłamstwa rządowej propagandy, a nie o to, nie mówić, że ktoś pluł, bo to nie jest prawda.
A niech pan splunie przez maseczkę.
Niech pan spróbuje.
Nie chcę tego robić.
Ale niech pan spróbuje i zobaczymy, kogo pan opluje, no.
Nie, ja mam propozycję. Jest pan dziennikarzem i słyszy pan takie wieści, że Marta Lempart pluła na policjanta. Ma pan okazję w tym momencie być naprzeciwko Marty Lempart, czyli ma pan źródło tej sytuacji. I pytanie, jakie powinno paść, to jest, przepraszam pani Marto Lempart, czy pluła pani na policjanta? To jest pierwsze pytanie. Musi pan sprawdzić fakt, czy do niego doszło, a potem, jeśli uzyska pan odpowiedź, że tak, zadawać pytanie, które pan teraz zadał. To tyle na temat warsztatu dziennikarza, dobra?
Znaczy, dostałem takie informacje i...
No ale to rzecznik czajnik.
Czy sprawdził pan z osobą, o której była mowa? Nie.
Tak.
Kiedy?
Są tego typu filmiki na
Kiedy pan rozmawiał z Martą Lempart na ten temat?
Ja nie rozmawiałem z panią
No właśnie, i o to chodzi, że trzeba sprawdzać źródło.
Nie ma absolutnie filmiku, na którym ja pluję na policjanta.
dobra? Świadków i bohaterów zdarzeń, a nie polegać na...
Zawiadomienie do prokuratury.
No ale to... <laughs> Proszę pana, ale ja mam sprawę o niszczenie środowiska przez używanie megafonu publicznie, no.
Czy pan nie czuje tego, Czy pan nie czuje tego, że pan się ośmiesza właśnie zadając takie pytania?
Ja nie chcę tego robić, natomiast...
No ale właśnie pan się ośmiesza, to niech pan tego nie robi.
Spokojnie, słuchajcie.
A ja chcę...
Ja rozumiem, że ciężko...
Czy te radykalne tak naprawdę...
Ale jakie radykalne?
No właśnie, jakie radykalne?
Kościołów, jakieś ataki na policjantów.
Dobra, poczekaj, spokojnie.
Informuję też z drugiej strony. Ja tylko chciałbym tutaj po prostu pokazać się jako...
Czyli nie rozmawiamy już o pluciu, bo wiemy, że to kłamstwo. Ja tylko przypomnę.
Imię, nazwisko i numer służbowy. Taka z was kurwa policja. Prawa nie stosujecie w ogóle. Ostatnia stąd wyjdę. Będziecie tu stali jak frajerzy do jutra, jak chcecie.